Różek jakiś mały na przesmyku. Stary widzę. Chyba źle nie deptałem po nim jeszcze. Już się trochę przeraziłem, że takie małe spadło. No ale to jest stare na pewno. Kurde, co za pogoda, jak się źle chodzi. Znowu jestem mokry cały. A chodzę raptem ze 2 godziny. Miało popadać z rana, a to zapowiadali deszcz, a to śnieg przechodzi i ciągle pada, krzaki mokre. Wszakże to i tak lepiej jak zwykle bywało, ale nie idzie pochodzić, jak człowiek tak zmoknie. Trzeba będzie pewnie schodzić pomału. No i ja pierniczę, mam jeszcze jednego różka, starego też, ale czasem do pary nie będzie. Trochę inny, ale na wielkość taki sam. Chyba do pary. Tylko że miałem na odoczniaka ten, a ten nie. Ale numer, no. Taką parkę różków wyhaczyć to jest naprawdę ciekawe. A dużych nie można sparować. To parka ponad 2 kilo, może ze 3 nawet. Fajnie i tak. Taką pogodę, ale już idę do domu w nosie mam. No misiu widzę w takim barłogu zimę spędził. Nie wiem, czy był jeden, czy może dwa. A stamtąd gałęzie łamał. I się wymościł tak dość fajnie. A tu jest drugi barłóg. Taki sam. Obdarł z wysoka gałęzie. No, na szczęście to już nie ta pora, żeby on tu siedział. A tu może jeszcze trzeci? No pewnie. No to kurde, to już mu było ciepło. Jak się tu wymościł. Ale po co to gryz? To drzewo aż tak.
No to ładnie to sobie zrobił naprawdę. Takie gniazdo. Się jak się przykrywał gałęziami i śnieg go zasypał. Chociaż tu nie bardzo miał jak zasypać. Pod koroną tego świerka. No ale miał tu fajne gniazdo. Tu to się poważnie napracował. No i zobacz, to zobacz. No nie ma już tam miśka, nie ma. Ciekawe czemu aż trzy gniazda zrobił. To konkretne takie. Oho, jak wysoko był na tym świerku, żeby łamać te gałęzie. To pewnie będzie świeże. Nie mam drugiego aparatu, bo mokro. Idę z kamerką. Ten świerk świeżo przewrócony, a on w różnych gałęziach wplątany. Kurde, leży i drugi. Parka na miejscu jest. Ja pierniczę. Ale fart. To wcale nie takie malutkie. Ale fajnie. Kurde, jak to dawno tarł już. Tak mam wrażenie, że dawno. Jak to parka to czy nie parka? Parka trochę takie korony inne. No ale parka. Ponad 2 kilo na pewno 2,21 będzie ważył. No ale mi się udało. To już miałem iść do domu, to mnie pociągnęło jeszcze kawałek dalej. Mam już dwie parki, jedną na plecaku, ale jaki schrapany jestem, szkoda gadać.
No to nic. Już teraz to trzeba iść. Dawno takiej mniejszej pary na kupie nie znalazłem. No to prawie na kupie. Ale razem super. Kurde, nie powiedziałbym, że to tak świeżo te gałęzie tarte. Wygląda na to, że jakieś takie już jakby stare. A to chyba tyle co zgubione te różki. Kurde, tak przyglądam się na te różki. No to nie może być nic innego, to musi być para. Z tym, że są takie trochę dziwne. Kurde, koło 2,5 kilo powinny mieć. Ciężkie są, nie duże bardzo, ale ciężkie. No tak czy siak. Już teraz idę do domu. Poplączę to jeszcze jakoś do plecaka. Kurde, w taki dzień kto by się spodziewał, że się uda dwie parki wytargać. Chyba szpicaka mam. Nie, to złomek jakiś. Co to kurde było? Taka długa tyka. Jak na takiego cienkiego okaza. Może jakiś widłaczek był. Nie ma róży, to się nie liczy do zrzutów. Bo takiego to już nawet wstyd by było liczyć. Małego. No to jest świeżo złamane.
No dobra. Już mam niedaleko do auta. Jestem taki wymoczony, że normalnie do przesady.